Sipping on my cup, got my photo. Sipping on my cup, got my photo. You know she love the camera. Snapping the picture the way she be moving, I love the camera. Sipping on my cup, got my photo.
Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie w nowym odcinku na tym kanale. W tym filmiku, kochani, przedstawię wam drugą już, drugi odcinek z serii o ciekawostkach ze Star Stable. Ale zanim jeszcze to wszystko, to pokazuję ostatnich pięć subskrybentów, bardzo dziękuję. A jeżeli ty chcesz się pojawić na tej liście, to bardzo zachęcam do kliknięcia tego czerwonego przycisku tam na dole. Jest grono osób na tym kanale, które ogląda filmy, a nie subskrybuje, więc bardzo do tego zachęcam. Oraz zapraszam was bardzo serdecznie na mojego Instagrama, bo są tam fajne relacje, e, fajne moje zdjęcia jakieś z S S O oraz informuję was tam o wszystkim, więc tam warto mnie obserwować. A w chwili obecnej ja was bardzo serdecznie zapraszam do obejrzenia drugiego filmu już z ciekawostek ze Star Stable. A więc kochani, zaczniemy sobie od pierwszej ciekawostki, o której ja już bardzo, bardzo dawno zapomniałem, a mianowicie chodzi o fabułę. Nie wiem, czy pamiętacie, była kiedyś taka fabuła, w której trzeba było po prostu szukać, e, źrebaków. Wtedy na Jorvik całym szukaliśmy źrebaków, e, żeby tam, e, uratować Concordę i w ogóle wiecie, o co chodzi. W każdym bądź razie zatrzymaliśmy się wtedy w Moorland. Nasza Alex, która ma moc błyskawicy, spotkała się wtedy z Mają, e, i, e, tam były całe te przygotowania, bo wtedy miał się urodzić taki słodki źrebaczek Haflisia Pięknisia. E, I chcę wam powiedzieć, kochani, że właśnie wtedy, e, Alex chciała nazwać tego malca Frodo. Niestety, jak się okazało, nie był on, e, tym wybrańcem, którego my wtedy poszukiwaliśmy. E, I w końcu, e, imię i tak zostało wybrane przez Thomasa Moorland. Nie wiem, kochani, czy wiecie, akurat to jest tutaj moja osobista taka, e, wiecie, bo to nie jest sto procent potwierdzone. W każdym bądź razie, moim zdaniem, Maja na samym początku naszej ukochanej rozgrywki w S S O w roku dwa tysiące czternastym, piętnastym e, nie miała mieć żadnych zadań, co sugerowała nawet zmiana jej imienia, bo jak pamiętacie, na początku nazywała się, e, tak jak teraz widzicie na ekranie, teraz nazywa się już po polsku, czyli Maja, też jej wygląd diametralnie się zmienił. E, jak wtedy tylko dowiedzieliśmy się, że ona jest stajenną i przyjechała do, e, do stajni Moorland, aby zarobić troszeczkę szylingów. Linda, Anna, Alex oraz Liza były już we wcześniejszych, e, tutaj grach od Star Stable, mianowicie w Stajni Marzeń oraz w Starshine Legacy. E, już wtedy mogliśmy albo być tymi postaciami w Starshine'ie, e, i jakby przeżywać to wszystko jako one, e, bądź, e, w Stajni Marzeń wykonywaliśmy u nich wyścigi.
Nie wiem, kochani, czy wiecie, akurat e, to się zmieniło. Kiedyś była taka reputacja u Kaltersów, e, teraz S S O w ogóle e, usunęło te zadania z Kaltersami. Ja robiłem zadania w D U T już jakiś czas temu, ale pamiętam, że ja już tych zadań u Kaltersów nie miałem, w ogóle ja ich nie poznawałem. Jedynie co to pamiętam, że było to zadanie u Avalona, gdzie po prostu on miał jakieś dziwne sny. E, I właśnie wtedy e, widzieliśmy, że Kaltersi uciekają, ale jakby te zadania początkowe, jak ja robiłem, ich nie było, więc zostały one usunięte. E, tak samo jak cała ta reputacja, jak kiedyś, żeby kupić Fiorda, u nich trzeba było robić reputację, która była bardzo, bardzo monotonna. Tak wszystko to zostało usunięte. W zajeździe pod Wilkiem, w którym e, jakiś czas temu były zadania, nie można robić reputacji. I jeżeli ktoś chce sobie wymaksować wszystkie reputacje, to w zajeździe pod Wilkiem tego nie zrobicie, e, bo po prostu nie jest to możliwe. Jest tam, e, ogólnie jest jeszcze parę takich miejsc, e, w których e, nie można wbijać dalej reputacji, ale to może powiem wam w następnych ciekawostkach. Kochani, nie wiem, czy pamiętacie bądź graliście w Starshine Legacy. Tam e, wtedy w epizodzie Alex, w, w epizodzie czwartym e, Riddle of Dark Core, z tego co pamiętam, tak to się nazywało, e, nasz James, czyli brat Alex, miał problemy ze snami. Porwała go Katia oraz Buck e, i Alex wtedy musiała naprawdę się postarać, żeby odzyskać brata. Był on wtedy też zahipnotyzowany i te zadania wróciły do Star Stable, e, już nie pod taką e, tutaj, e, pod takim obrotem spraw, tylko e, James miał koszmary, które my razem z panią Holdsworth i e, innymi jeźdźczyniami dusz e, pomagaliśmy po prostu mu usunąć te koszmary. Jakiś czas temu mówiłem o Kaltersach i znów wrócimy do ich tematu. Jeżeli wejdziemy sobie do sekretnego kamiennego kręgu, zejdziemy z naszego konia e, i wejdziemy do komnaty Frippa, kochani, to wtedy możemy ujrzeć e, gdzieś tam na jednym z, chyba z komody bądź szafek, nie wiem, jest tam książka o Kaltersach, gdzie możemy wyczytać, e, że gdzie byli już na Jorviku bardzo, bardzo długo. Logo Star Stable przeszło ogromną zmianę. Stare logo wyglądało właśnie w oto taki sposób, teraz na pewno widzicie je na ekranie, a aktualnie wygląda w ten sposób, to już chyba każdy pamięta, jak wygląda to logo. W każdym bądź razie, pierwsze logo, pierwsze to starsze, zostało zamienione ze względu na to, że jak Star Stable chciało je sobie wydrukować, jako iż miało w sobie gradient, były problemy z drukiem i dlatego logo zostało zamienione na takie jednokolorowe, bez gradientu.
Ceny podwózek, moi kochani, kiedyś były o wiele, o wiele droższe i pojechanie załóżmy do, mm, no nie wiem, z Moorland do Fortu Pinta w ogóle się nie opłacało, ze względu na to, że zapłacenie za taką podwózkę naprawdę było bardzo drogie. Jak wiecie, teraz płacimy dwadzieścia pięć szylingów, gdzie no normalnie zrobimy jeden wyścig i już mamy te dwadzieścia pięć szylingów, bądź dwa Star Coinsy, gdzie kiedyś za podwózkę płaciło się sto szylingów, więc to było cztery razy więcej niż teraz. I chcę wam powiedzieć, ja się szczerze bardzo cieszę z tej zmiany, że podwózki są tańsze, e, no bo naprawdę sto szylingów to by była jednak coś dużego, wtedy też nie było tyle wyścigów, więc no podwózkami wtedy jeździli sami bogacze. Nie wiem, kochani, czy wiecie, czy się interesujecie, w każdym bądź razie ja się interesuję oczywiście. E, chodzi tutaj o to, że S S O od zawsze miało jakieś błędy, bugi i w ogóle takie rzeczy. E, I starsi gracze na pewno pamiętają buga na zmianę grzywy naszego konia. Chodziło w nim o to, że, e, musieliśmy wejść do stajni i zrobić tam buga, e, i wsiąść na magiczniaka i jakby całe menu, w którym wybiera się, e, z-, wybór grzywy, jeżeli wsiadło się na magiczniaka i przesiadał na normalnego konia, to nasz koń na przykład mógł mieć różową grzywę, jeżeli, e, był różowy magiczniak o różowej grzywie, e, niebieską, normalnie każdego świata i mega śmiesznie to wyglądało. Niestety, e, za to trzeba było płacić Starcoinsami i bug ten był, dopóki się nie wylogowaliśmy. I teraz, kochani, to już ostatnia ciekawostka w tym filmiku. W Star Stable kiedyś nasza stajnia nie była ani taka ładna, ani taka piękna, ani w ogóle nie była taka duża. Zacznijmy od tego, była o wiele, o wiele mniejsza. E, teraz na pewno wstawię wam urywek, jak wyglądała. E, i chcę wam powiedzieć, no przeszła diametralną zmianę i powiem wam teraz po tym, co wam powiem, e, była to zmiana na lepsze ze względu na to, że kiedyś, e, nasze konie nie miały jakby takich boksów, e, tylko miały takie swoje, wiecie, miejsca, gdzie się po prostu te konie były cały czas. E, i tam był limit, chyba z tego co pamiętam, to nie jest na sto procent informacja, ale chyba z tego co pamiętam było to, e, dwanaście koni w stajni i jeżeli mieliście załóżmy tego trzynastego konia, to musieliście jednego ze swoich koni ze stajni wysłać na wyspę koni, która tak poza tym ogólnie to była, e, w Mistfall, tam była, można było kiedyś zrobić takiego buga i, i tam mo-, można było po prostu zobaczyć tą wyspę. Aktualnie jest, e, w Mistfall, była kiedyś tam na wodzie taka wysepka, było tam bardzo pięknie, było tam dużo palm i to właśnie po tych palmach można było poznać, że to jest akurat ta wyspa. Były trzy rodzaje tych wysp, była, e, wyspa taka... A więc teraz, kochani, na pewno zobaczycie, jak wyglądała ta wyspa. Miała takie charakterystyczne palmy, po których można było zobaczyć, że to na pewno jest ta wyspa. E, Wyspa została dodana do gry piątego lutego d-, roku dwa tysiące czternastego, E, I po prostu e, trzydziestego listopada dwa tysiące szesnastego roku Wyspa Koni została usunięta i wtedy po prostu odnowili te całe nasze stajnie e, i Wyspa Koni nie była już po prostu potrzebna. E, opcje były takie, czyli mianowicie była wyspa taka ekonomiczne wakacje dla naszego konia. Twój koń otrzyma jedzenie i ćwiczenia, otrzyma zwykłe miejsce w stajni i dostęp do przyjemnego ogrodu. Wróci do ciebie w neutralnym humorze. Czyli chodziło tutaj o nastrój konia, czy będzie szybko biegał, czy nie, o tą buźkę, wtedy to była buźka. E, ekonomiczne wakacje kosztowały czterysta dziewięćdziesiąt pięć szylingów lub dziewięć starcoinsów, e, więc możecie sami ocenić, czy to było dużo. E, moim zdaniem te pięćset e, szylingów, jeżeli mieliście dużo koni, no to było dużo, ale jeżeli mieliście mało, no to mogło być gorzej. Jak wam teraz powiem cenę za luksusowe wakacje, no to e, powiecie, że naprawdę ekonomiczne chyba każdy kupował. Twój koń otrzyma wszystko co najlepsze, od grzywy aż po ogon. Najlepsze jedzenie, najlepszy ogród, nic nie jest za dobre na te wakacje. Dostaniesz swojego konia w najlepszym nastroju. Luksusowe wakacje kosztują tylko sto dwadzieścia dziewięć starcoinsów. Rozumiecie to? sto dwadzieścia dziewięć starcoinsów. Przy e, teraźniejszej podwyżce cen, no to wątpię, żebym się na to ja zgodził. Dajcie znać, e, którą po prostu opcję byście wybrali. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Koniecznie napiszcie w komentarzach, o których ciekawostkach nie wiedzieliście, bądź po prostu zapomnieliście. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i cześć!